Drodzy przyjaciele, słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku, szanowni Państwo zaproszeni goście. Energia i chęć do działania słuchaczy Uniwersytetów Trzeciego Wieku są godne pozazdroszczenia. To dzięki Państwa zaangażowaniu Polska jest liderem w Europie, jeżeli chodzi o skalę ruchu uniwersytetów. Z największą radością i przyjemnością spotykam się ze społecznościami Uniwersytetów Trzeciego Wieku w różnych miejscach naszego regionu i za każdym razem jest to źródło wielkiej radości i optymizmu. W związku z inauguracją nowego roku akademickiego życzę wszystkim słuchaczom wielu inspirujących i niezwykle ciekawych spotkań. Jednocześnie serdecznie gratuluję Uniwersytetowi dotychczasowej działalności i zdobytych osiągnięć. Tym Państwu, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, życzę wielu wspaniałych i bezinteresownych przyjaźni, spotkań z ciekawymi ludźmi oraz niesłabnącego zapału do pracy nad swoim rozwojem. Kreatywność w każdym wieku jest bowiem niezwykle cenna. Wystarczy tylko chcieć przyłączyć się do braci uniwersyteckiej, która z dużą otwartością przyjmie wszystkich chętnych i tym samym rozpocząć przygodę wzbogacającą codzienność. Gorąco Państwa pozdrawiam z Brukseli i jeszcze raz życzę niezapomnianych wrażeń z dzisiejszych obchodów, zdrowia, radości i wszystkiego najlepszego. Elżbieta Łukacijewska.